Tatuś bierze teraz do wanienki. No? O, gdzie ty jesteś? W wanience? Plusku, plusku będzie i wszystko dobrze, co? Wszystko dobrze, już nie ma wrzasku. <laughs> I do dzioba naleje, aż tego otwiera.
Nie.
Hmm? Gdzie ty jesteś? Kompu, kompu robimy, tak? Kompu, kompu. Wiercioszku. I co? Zostawiamy cię w wannie, bo jesteś grzeczna.
<laughs> No dobra, uciekamy teraz na przewijak.
Tak?
Na przewijak uciekamy, tak?
I szybko otulasz przed oczkami. Zapomniałam o rączce taty. I tata tuli teraz szybciutko, tak?
Mm. Już fajnie, co? Ala? Już cieplutko, cieplutko, już jest cieplutko.
<laughs> Oczy wywalone.
Teraz zacznie się najgorsza część, ubieranie i wrzask totalny. Jak znam Ale, to będzie płacz jak sto pięćdziesiąt. I to koniec. Ale tak jest codziennie. Ala nienawidzi się ubierać. I chyba, nie no, kiedyś z tego wyrośnie. Kiedyś sama będzie chciała się ubierać, tak? W najdroższe ciuchy pewnie, tak? Dobra, lecimy do mamy teraz.